Trzeba nam, drodzy siostry i bracia, spojrzeć na to, co się dzieje dzisiaj, kiedy odnosi się wrażenie, że obecnie rządzący walczą z tożsamością naszego narodu.
No to wie pan, ja pan mi mówi tutaj o tym, jaki restart zrobi. <laughs> Tu nie ma restartu.
Znaczy ja to...
Pierwsze, trzeba odsunąć Tuska od władzy, a po drugie edukować społeczeństwo.
Zła niemieckiego narodowego socjalizmu, który nie powstał po roku 1933 za sprawą Adolfa Hitlera, tylko który był pielęgnowany najpierw w wieku XIX przez Prusy, potem w wieku XX.
Ma pani coś na swoje wytłumaczenie?
Nie, jestem zdziwiona tym, co się tutaj dzieje.
Ale dlaczego?
Dlatego, że ja potrafię pracować dobrze, potrafię coś tam, coś tam.
To nie było żadnego zwycięstwa PiSu, był efekt Dudy. Da? Czy pan jakoś się do tego odniesie?
<laughs> No, w jakimś sensie Marcin ma obiektywną rację.